Dzisiaj będziemy mieć chyba to chyba tylko te dwa jabłka do zabrania. Sezamie, otwórz się. Hmm, całkiem niezła. Śmieci, jeszcze więcej śmieci. Patrzcie, co mi się dzisiaj przytrafiło. Chcę iść na rejon, a to mi kurwa hasiok zamurowali. Tutaj było wejście, no i co teraz? Gdzie ono jest? Jabłka pieczone? Nie ma tu jak kopać i przedziurawić worek, a w środku zobaczysz kaktusa. To jest kurde czas. Patrz, widzicie te kosze? Tam mamy właśnie towar. Popatrz, jakie zabezpieczenia, każdy kosz zamykany. Łańcuchowany, kurde, tutaj widać odpady organiczne. Czemu po najwięcej jedzenia? Żabka tuż za rogiem. A co za rogiem? No to zaraz zobaczycie. Tutaj właśnie mamy śmietniki od żaby. Widzicie? Otwarte są. Normalnie można wejść i wyciągnąć. Gorzej jak są pozamykane. Tutaj już nie jest fajnie. Do sypów osiedlowych oczywiście też zaglądamy.
Yes!
Ogóreczki, dobre. Popatrzcie, coś wam pokażę. Widzicie tutaj? Powieszone na trzepaku żywność. Do zabrania za darmo. Kto chce potrzebujący, to sobie weźmie. Powieszone na trzepaku. <laughs> Trzepaku. Trzepaki to chyba tylko w Polsce jedzą, co to jest. Zobaczmy, co to jest w środku.